Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Cacper dziewięć, a to kolejny odcineczek z Clash Royale'a. E, na początku zapraszam na mojego fanpage, link macie oczywiście na dole w opisie, również na grupkę, link też jest na dole. No i co dzisiaj będziemy robić? Um, jak widzicie ogólnie, o, pochwalę się najpierw, patrzcie, cztery tysiące dwieście puszek udało, dwieście, cztery, chciałbym dwieście, cztery tysiące dwadzieścia puszek mi się udało wbić. Także super, wreszcie jest mój, że tak powiem, wymarzony rekord w Royalu. A że widzicie wszystkie skrzynki otwarte, bo ja się po prostu <laughs> bałem grać ostatnio. Uuu, nice, ale wydaje mi się, że już spokojnie sobie potem pogram. No ale dzisiaj bardziej chciałbym jakiś Double Elixir Challenge sobie tutaj zagrać. O, już napisałem, widzę, już się ludzie zebrali. No i dobrze, ja bym chciał ułożyć jakiś śmieszny deck, na przykład z Double Rakietą, albo ten, ostatnio kopiowałem sobie różne śmieszne deki od topki. Myślę, żeby czemu na przykład nie zagrać tym deckiem. Zobaczcie, to będzie jakiś Hog Rider, Double Barbarian, w ogóle nie znam mechaniki jakby tego decku. Więc Double Elixir Challenge, jedziemy. No dobra, zaraz zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Mam nadzieję, że nie jest za cicho e, mój emulator Androida, Nox tak zwany. Panie Noxie. Właśnie, był za cicho, był, zdecydowanie był za cicho. Um, dobra, wiecie co? Zniszczymy sobie to Hog Riderem naszym. E, nie chcę, nie chcę, bo ten Tombstone będzie dosyć mocno mnie tu kontrował, a mi to będzie przeszkadzać. Um, no dobra, tak się chcesz bawić, to ja się z tobą pobawię inaczej, kolego. E, tutaj dwie muszkieterki, ładnie. Myślę nad Ela i na tym golemem. O fuck, nie miej zapa, nie miej zapa, nie miej zapa, no nie, nie miej zapa, no pro, proszę, nie miej zapa. Mm, mm, no dobra, tak się chcesz bawić, spoko. Mm, wydaje mi się, że to nie będzie, że tak powiem, najgorsze. Dobra, jest mniej więcej niedobrze. Aczkolwiek dobra, nie jest aż tak źle, jak mogłoby być. Um, dobrze. Kurde, że ten Mega Minion chociaż coś zgarnął. Jest, dobra, jednego chociaż zgarnie. Nice. Pięknie. O, tak bardzo pięknie. Dobra, nieważne, dajmy sobie jeszcze kolektora. Okej. Mm, hmm. Nie wiem za bardzo jak grać, słuchajcie, tym deckiem. W ogóle nie wiem, jak on tak działa, jak tu się właśnie jednostki wypuszcza, przepraszam się podrapać, muszę z wrażenia. Mm, może, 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 może. E, I teraz zap na armię szkieletów, która tu wyskoczy. Oj, oj, może nie aż taki dokładny ten zap był jak trzeba, ale poobijamy. Fakt faktem, że poobijamy. Dobra, mm, dajemy sobie kolejny. Okej, nice. Um, Spear, chociaż to spowolnić. Dobra, dajmy sobie na bok e, naszego, że tak powiem, Mega Miniona, który będzie czynił główne obrażenia. Super, e, ładnie, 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 ładnie. I trzy muszkieterki. Dobra, i niech się kają, niech się kają, słuchajcie. Póki mogą, niech się kają. Oj, niestety Fireballa dostaliśmy, no.
Nie wygląda... Uff, ile papsów! E, nie wygląda to dla nas, słuchajcie, zbyt e, dobrze. Dajmy sobie tutaj Hoga, dajmy sobie kolejnego kolektora. Mm, Hog, no niech to zniszczy sobie. Mm. Myślę nad trzy, ale te trzy muszkieterki, on ma tak jakby kontr, bo Fireball i plus The Log to strasznie kontruje te trzy muszkieterki. Mm, dobra, ale i tak, spróbujmy dać sobie te free musketsy tutaj, niech to zniszczy. E, co trzeba? Oj, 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 dobra, może chociaż poblokuje, może, oj, The Loga zrypał. Dobra, super, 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 elity. Mm, to jest tam jakaś teraz nasza okazja, można powiedzieć, prawda? No dawaj, armię szkieletów? Nie, armię szkieletów jednak nie do końca. Chociaż, no jednak jest, jednak jest, no nie, nie wygram tego tym deckiem, dobra. E, jednak ten deck nie był za dobrym pomysłem, że tak powiem, <laughs> te trzy muszkieterki. Um, to jest za droga jednostka. Gdyby zrobić tak, że tutaj Ice Golem i Ice Golem, trzy muszkieterki. Oh yeah. I Fireball, patrzcie. Bang. Dobra, nie no, nie było szans tutaj ewidentnie. Mm, aczkolwiek spróbujemy jeszcze coś innego, bo ja bym nie chciał tutaj grać takimi klasycznymi, wyklepanymi deckami, tylko zrobić coś właśnie ciekawego. Mm, teraz bym chciał zrobić e, Mirror i Rocket. Mm, żeby podstawa to właśnie na pewno rakieta. Mm, ja chcę Buy Elixir, także lusterko, rakieta. A także to był tak bardzo, słuchajcie, wkurzający deck, jak tylko się da. Mm, może tak? Albo Hoga właśnie dam. Chociaż nie, mam lepszy pomysł to. A, <laughs> Clone Spell. E, jeszcze nie wiem, co ja planuję, aczkolwiek to się jeszcze ogarnie. Mm, Inferno Tower jak najbardziej będzie dobry. Mm, chociaż wydaje mi się, że zamiast tego Clone Spella bardziej będziemy potrzebowali Ice Wizarda. Choć taki lodowo-ogniowy deck. Ogień, woda. A, no tak, ogień, jakby można lecieć ogień, ogień, ogień i lustro to i tu wszystko jakby woda. Mm, hmm. Myślę, że takie coś by było spoko, aczkolwiek ten Ice Spear mi tutaj nie pasuje. W sumie ten niby spoko, ten Ice Spear tak już prędzej Fire Spear to bądź jakieś zwykłe minionki, wiecie co? Tak już to by ciekawie wygląda, w ogóle ten deck wygląda dziwnie, naprawdę dziwnie. Um, dobra, lecimy kolejny, kolejny. Miejmy nadzieję, że tu są gotowi. <clears throat> No i proszę, zapraszamy. No, halo, halo. Ludzie, ludzie. E, kto chce być na odcinku, to zapraszam. Dobrze, pięknie. No nie, no bo proszę, osiem osób, nikt nie wejdzie. Ja tu chciałem pograć jakieś fajne e, Double Elixir Challenge, a tu Klonwiczo, bo jak widzicie, no bieda, pięćdziesiąt gemów. No nie jestem teraz w stanie dokupić tych gemów, także trudno. E, thanks, dajmy sobie. No i okej, to będzie, to może być ciekawe. Chociaż czuję, że za mało pod e, difa tutaj poszedłem, ale nieważne. Mm, weźmy sobie ciebie, weźmy sobie ciebie, weźmy sobie ciebie. Mm, hmm. I weźmy sobie jeszcze minionki. Yeah! Dobra, dwa przeżyły, nice. Um, pum. Dobra, jest, super, super, patrzcie, teraz pięknie pobijamy.
<laughs> To lubię, słuchajcie. Dobra, już mi się podoba, słuchajcie, ten deck. Um, dobra, nie jest najgorzej. Chociaż nie, no źle w ogóle beznadziejnie puściłem Ice Golema. Mm, hmm, czyli jakby tak się chce z nami tutaj bawić. No dobrze. Chcesz się bawić tak, to ja również mogę się bawić w taki sam sposób. Mm, hmm, dobra, o, rakieta, no nieźle. Dobra, niech on sobie tam wybuchnie. Okej. O, dawaj, jest, dobra, przynajmniej tyle, dobrze. Mm, hmm. Myślę nad wystawieniem Inferno w tym momencie i teraz tylko bronieniem się jakby przed naszym przeciwnikiem. Mam nadzieję, że teraz kamerka jest w ogóle dobry, dobrze ustawiona, bo ostatnio byłem strasznie ciemny. Także przepraszam was za to, nie mogłem za bardzo na to nic poradzić. Bum, jest, super. Dobra i strzelaj, strzelaj, mój Royal Giancie, królewski gi giancie, tak. A, oj, ale źle zapas puściłem. Trzeba będzie go poprawić, nie no. <laughs> e, dobra i bum. Pink, jest, udało się, super. Um, ładnie, ładnie, słuchajcie, bardzo ładnie udaje nam się teraz kontrować. Ten e, naprawdę bardzo fajna sprawa, bo powiem, rakietą można się tak fajnie zdejmować teraz, że widziałem właśnie combo Hog Rider plus rakieta, tak świetnie właśnie działa, jak ten Hog wbiegał i rakieta po prostu czyściła dosłownie wszystko. E, przeciwnik nie był w stanie tego kontrolować tak na blisko fajnie, bo po prostu rakieta boom i nie ma niczego. Mm, dobra. Teraz przynajmniej wszystko zgar- e, zgarniemy. Mhm. Dobra, nice. A minionki, bić się tam, bić się, bić się, bić się. Dobra, Kojo, ty się chcesz bawić w ten sposób, spoko. Ja po prostu pójdę, chociaż nie, nie będę mógł marnować teraz rakiety. Muszę przeczekać do lustra, żeby móc wziąć e, rakietę, chociaż, dobra. Powiedzmy, bo i tak nie mamy co robić, e, wytraćmy chociaż tego naszego Royal Gianta. Mm, chociaż zapowanie zaraz to i Drogą nie ma sensu, bo widzicie, jak on z powrotem zaczyna być taki naładowany. Mm, dobra, wiecie co? Mm, Zrobię coś trochę YOLO. Wiem, że nie obroni najprawdopodobniej swojej wieży, aczkolwiek będzie ciekawie. Dawaj, żeby na czas spadł. Aj, ale i tak, słuchajcie, dobrze. E, I tak mamy pewną, słuchajcie, wygraną, ponieważ jest osiemnaście sekund, a jego wieża ma dwieście życia. A my sobie zrobiliśmy tutaj w ogóle jakąś ciekawą double rakietę. Double rakietę. Um, dobra, dajmy sobie jeszcze go tutaj, e, tą e, naszego Inferno Towera. No i dobrze, no i co ja tu mogę więcej powiedzieć, kolego, no y, dziękuję za grę. Ui. Patrzcie, jak już jest so close. Nie. <laughs> Nie ma tak łatwo, sorry. No i ładnie mówię, gdybym to nie zapował, gdybym tak poleciał sobie na kozaczka, właśnie takiego raczka kozaczka, że o haha, nie zapuję tego, niego rakieta dobije, no to by było nieźle. Mm, Okej, deck działa, więc spróbujmy go jeszcze ze dwie bitwy, mi się wydaje. No jak nie, to potem sobie zrobimy może jakiegoś golem decka. Mm. No dobrze. W ogóle śmieszne, bo jak się gra te Double Elixir e, Challenge kilka razy z rzędu, to potem się wydaje, że, że ten eliksir już tak normalnie leci, że to nie... Aha, bo to był normalny, bo to jest normalny.
Się dziwię, no to wygląda w sumie, jakby był normalny. No ciekawe dlaczego, może dlatego, że to jest normalny. Yeah, no dobra, trudno, zagramy sobie jednego normalnego, no. E, nic się aż takiego nie stało. No nie popatrzyłem, moja wina, bo nie. Dobra, już ma tych elitów, nie będę się męczył jakimś dziwnym deckiem pod double elixir, albo... Dobra, dobra, już będę, będę. Nie mam tutaj szans, ale i tak będę próbował, słuchajcie. Mm. Good game, thanks. No to jest eliksir, który nie ma prawa eliksir, to jest deck, który nie ma prawa działać na takim eliksirze. Mm. Hmm. Tak myślę. Na co ja teraz mogę walnąć? Czy mu walnąć jednak drugą rakietę? Czy to ma sens w ogóle? Ile taka druga rakieta by zadała? pięćset czterdzieści. U, jaki fail. Poddaję się. E, <laughs> nie trafić w wieżę, naprawdę. Nie trafić w wieżę tak piękną rakietą. No właśnie, teraz nie... Nie, ja to odpuszczam. E, thanks, good game. No dojedź mi już tymi elitami. No. Dobra, nieważne. Nieważne, no niech on jeszcze raz coś puści, bo nie, nie, nie chcę tego, no bo tym deckiem naprawdę, zobaczcie, to nie ma sensu jeszcze z taką moją po prostu przepiękną rakietą, nie chcę się tym męczyć za bardzo. Mm, chociaż może by to miało większy sens, gdybym bardziej umiał grać tego typu deckiem, ale no nie wiem, jeszcze na tych elitów tutaj ciężko skontrolować elitów, praktycznie musiałbym trzymać tą rakietę tylko na elitów, więc tak jak mówię, no niech on sobie mnie tam dojedzie, ja mam to głęboko w... <clears throat> w tym palcu i dlatego tego nie zrobię. Niech mnie tam sobie dojeżdża. Mhm, dobra, pięknie. Bang, aha, autodestrukcję sobie dowalę. Boom. A to naprawdę wygląda, jakby była taka autodestrukcja w wieży, słuchajcie. Wiem, przepraszam, możecie nie podobać się wam to, że się podaje, ale no to nie ma sensu po prostu. O, macie, o tak, walczyłem do końca, jak widzicie, żeby nie było. Także dziękuję, G G. Ja chciałem double elixir deki, a to na pewno nie był double elixir. A, no halo, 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 Cyrus. Nie obchodzą, tylko teraz już nie chodzę. I tak, tu już jest double elixir, Cacperek. Dobra, lecimy Tomer, Tomeczku. No i to mi się podoba. Teraz ja mogę grać z double elixirem, to jest jak najbardziej dobrze. Mm, hmm. Myślę nad czymś e, YOLO. Dobra, jak YOLO, to słuchajcie, YOLO. Hmm, tak się chcesz bawić? No to lecimy, nie? <laughs> Ojejku. Co ja robię ze swoim życiem? Mm, dobra, o, rakiet! Boom! Jeszcze minionki, o, dawajcie minionki, dawajcie minionki. A jeszcze zaraz, zaraz walimy więcej Royal Giantów, słuchajcie. Uh, more of Royal Giant, please give me more. Give me more, I wanna more. Um, <laughs> ale mamy Inferno. Jak to pięknie wyszło. Jakie to było złe combo, słuchajcie. Wow. Te Royal Giants są tak złe jednostki. <laughs> Już wiem, dlaczego ludzie tak bardzo to hejtują. Ja sam tego nienawidziłem e, na to grać w swoim czasie. No dobra. Mm, Okej. Okay. Dzięki.
<laughs> Uwielbiam to, słuchajcie, wielbię ten deck, naprawdę. Mm, dobra, mm, dobra, wiecie co, to nic się poważnego nie stało. Bum. O, myślałem, że trochę lepiej zareagujemy, ale trudno. I tak, słuchajcie, prawie nic nam tutaj nie zabrał. Tu sobie mogę dopuścić jeszcze minionki, bo to ładnie sobie spowolni, wie, że teraz go to zmusi do skontrowania, dokładnie tak jak mówiłem. No, a jego Ice Wizard, że tak powiem, już nie będzie tak przydatny, jakby mógłby być przydatny. Okej, spoko, Royal Giant, ja nie mówię, że nie. Mm, dobra, my mamy naszego Royal Giant tutaj na spokojnie, słuchajcie, e, nie ma się co, że tak powiem, e, stresować, spinać kapcia, trzeba tutaj wyluzować. E, no i ładnie, jest dobrze, J D jak najbardziej. Mm-hmm. Dobra, minionki, no nie, no nie jest dobrze, jest beznadziejnie źle tak naprawdę. Mm, no ale trudno, dobra, nic się jeszcze nie stało. Um, myślę, jakby to ładnie rozegrać. Chyba bardziej pójdę pod e, defensa i będę go tutaj napierdzielał rakietami, bo rakiety są bardzo, bardzo fajnymi kartami. Whee! Jak ja to wiem, tylko boom. I zaraz kolejne będzie boom. Chociaż nie, bo on teraz Royal Gianta wystawi, więc nie mogę. Halo, czemu ja nie mam tego Inferno Towera? Coś mi się tu ewidentnie nie podoba. Mm. Coś mi się tu bardzo nie podoba. Mm, aczkolwiek dobra. Nie jest źle, a, a nie, no jest źle, dobra, żeby nie było. Mm, <laughs> No, nie trafi, myślałem, że jeszcze minionek obije, ale dobra. Um, więc Rocket Rain, nie no, hmm, jakby to tu ładnie zrobić. Okej, chcesz się pozbyć naszego Inferno, spoko. A, dziękuję, do widzenia. Dobra, wystawmy sobie tutaj Ice Wizarda właśnie z takiego oto tutaj e, powodu. Jest, dobra, udało nam się, idealnie, idealnie, słuchajcie, prawie idealnie, dobra, bierz na fokus Inferno, bierz na fokus go, dobra, super, super, naładuj się i jest, nice, mamy to, mm, dobra, i teraz taki bajer, lecimy, nie miej tam stąd, nie, on nie miał budynków, dobra, i strzelaj, szczyloj, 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 bang, i bang, dobra, rakieta plus lustro, słuchajcie, rakieta, okej. I zobaczymy, i lustro, i lustro, po prostu, tak, i mamy to, dobra, już nawet nie muszę, wiem, że nie zdąży. Dawaj, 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 jest, jest, nie no, na sto procent jest. Uff, mamy to, mamy to, słuchajcie. Super, udało się, także nice. Panie Tomku, no zobaczcie, jak ten deck super, no na X jeden na net nie chcę próbować, bo to jest po prostu gruz. A tutaj e, nie ma co, chcesz rewanż, no to sorry, rewanżu nie będzie, ja tutaj szukam nowych osób, spodobał mi się deck. Dobra, ostatni raz e, z Jasiokiem. Mm. To jest Jasiok, chyba Jasiok tak bardziej, a nie Jaś okej czy Jasiok? Nie, no raczej Jaś okej. Nie, nie, Jasiok, Jasiok, co ja mówię. Mm, dobra, mm, nie wiem w sumie co zrobić, więc zrobię sobie jakieś YOLO place'y. Mm, okej, no to przyznaję, e, będzie dla mnie leciutko problematyczne. Mm, no dobra, nie, może nie aż tak bardzo. A o nie, on ma free za Grafer plus Priest, ja się nie będę przed tym mógł bronić przecież. A chociaż może, może coś, coś wyjdzie, coś wyjdzie, coś wyjdzie. Jest, dobra, jest archerka, dobra.
Em, nie jest najgorzej, słuchajcie, aczkolwiek mogłoby być lepiej. Jestem pewien, że mogłoby być e, lepiej. Mm. Nie, nie trafię. Dobra, nieważne. Thanks. Um, dobra, nie no, Ice Wiz, Double Ice Wizard, e, minionki. No nie, mówiłem, że on ma Freeza. Ale największy fail dzisiaj, słuchajcie. No niestety nie gram rakietą na co dzień, więc może mi się, że tak powiem, zdarzyć czasami. No ale trudno się mówi. Dobra, na razie na spokojnie. Mm, dobra, rakieta. A, nie mam teraz drugiej rakiety, a zapomniałem, że rakieta to jest najlepsza możliwa kontra na tych lightów. Mm, no okej. Dobra, jeszcze sobie dajmy tutaj tego, no nie mam wieży, no ewidentnie nie mam tej wieży i nic e, na to nie poradzę. Mm. No nie wiem, spróbuję tutaj zrobić coś takiego. Eee, czy on będzie teraz w ogóle w stanie? Tak, będzie w stanie wystrzelić, aczkolwiek no... Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, co się tutaj dzieje. Okej, e, to jeszcze bardziej mi się, słuchajcie, nie podoba. Dobra, freezuj to. Dobra, nice. E, one more. O, no super, nie, no nie ma szans, nie, ja nie, nie wygram tutaj z Graveyard. The Graveyard jest za mocny. Tak bardzo bym chciał mieć tą kartę, że to jest masakra. No to jest G G Rip in Pepperoni. Mm, ten Wizard mnie już dobija. Dobra, trudno, tworzymy jakiś inny deck, mi się wydaje. Jeszcze na zakończenie jeden deck. Szkoda, że nie mogę właśnie spytać, zrobić jakieś ankiety na żywo, ale jaki to by miało sens, to nie miało e, prawa bytu, że tak powiem, takie coś. Mm, więc może, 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 może... Sparki? <laughs> Czemu by nie? Chociaż Sparki, czy ja wiem, czy Sparki miałby tutaj sens? Hmm. Może nie. Spawner, zróbmy sobie spawner, full spawner decka, żeby tam były wszystkie spawnery. Um. Dobra, piecyk. To piecyk, potrzebujemy jeszcze Spare Goblin Hut. Gdzie jest Spare Goblin Hut nasz tutaj? No i Tombstone, poproszę jeszcze Tombstone'a. Um, Tombstone za trzy, to gdzie ja go szukam? Tu jest i Tombstone, jest i Tombstone, słuchajcie. I teraz na defienie się przed tankami Inferno, ale przydałby się też atak jakiś um, większy, może klon, to by klon był ciekawy, naprawdę. Mm, panie klonie, zamiast na przykład Inferno, żeby zrobić coś taki tani, mocny deck. Mm, I myślę nad strzałkami, słuchajcie. Zamiast e, zapadamy sobie strzałki. Mm, no i tutaj bym sobie walnął, myślę, nawet mega miniona, bo on moim zdaniem będzie tutaj trochę lepszy. Taki deck, czy to ma prawo bytu w ogóle? Przekonamy się zaraz. Double Elixir Challenge, dobra. Kubiszonek X D P L, i tak X D P L, Kubiszonek X D P L i lecimy z panem Kubiszonkiem. Mm.
Dobra, dajmy sobie chatkę barbarianów. Okej, nice. Uh, o nie, co ja zrobiłem? Halo, czy mi się gra zminimalizowała? Uh, niedobrze, niedobrze, dobra, żyjemy, żyjemy, żyjemy. Um... Okej, super. O, fajnie, fajnie, <laughs> dobra. O, jest Ice Golem. Nice to. Patrzcie na to. Bang! <laughs> Nice, słuchajcie, super. Um, dobra, zaspamimy go tutaj tak, e, że tak powiem, nie będzie z nami miał łatwo kolega. Mm, Okej, Ice Wizard, niezła kontra, aczkolwiek no, zaraz już tak nieźle działać nie będzie. Mm. <laughs> Już się zaczyna, słuchajcie, już się zaczyna ten spam nasz piękny. Mm, No dobrze, prosimy tutaj atakować, coraz większy kombo musimy naskładać. Dobra, damy sobie tutaj jeszcze a, w ten sposób. E, dajmy sobie tutaj w ten sposób. Kurde, nie mam się jak bronić. Tego nie przewidziałem, aczkolwiek dobra, aczkolwiek atakujemy, ciągle atakujemy. Dobra, zróbmy full atak, słuchajcie. Mm, dobra, mamy difa, mamy ciągle difa. To jest dobre, to jest dobre. Dobra, clone spell. Mm, dawać, klonujcie się tam, okej, nie jest najgorzej, jeszcze nie jest e, najgorzej, że tak powiem. Ice Golem, no nie, nie mamy jak zebrać fokusu, przegraliśmy. Chociaż nie, nie przegraliśmy, dobra, wygramy to, wygramy to, <laughs> słuchajcie. Patrzcie. <laughs> Piękny ten deck, piękny po prostu, good game. Ja myślałem, że już nie, nie obronimy tego, a na szczęście obroni-, obroniliśmy, to bo gdyby e, Inferno Dragon dostał się naszej wieży, to już nie byłoby ratunku. Dobra, słuchajcie, ostatnia gra na dziś, bo tak mi się to spodobało, że po prostu musimy pograć. To niestety nie był to może do końca challenge, aczkolwiek wydaje mi się, że i tak nie jest e, źle. Mm. Dobra, wiecie co, tego sobie dajmy Furnace'a na pleckach, na kulturce. Okej, traci eliksir bardzo, ale to bardzo, okej, to w takim razie tu sobie zrobię tak. Um, ups, no dokładnie, trochę ups, jak najbardziej. Mm, no spoko, spoko, niszcz mi nawet tą chatkę. Mm, ja nie mówię, że nie możesz ogólnie. Mm, dobra, jest chatka. Wcześniej w ogóle tam stone'a za bardzo nie użyłem. Okej, okej, super, gobliny obijać tam. A, piecyk, dobra, za mało barbarzyńców jak na razie mamy. Mm, nie podoba mi się to ewidentnie. Okej, nie no, no, wychodźcie, powychodźcie, barbarzyńcy, no barbarzyńcy, no pro, proszę, wyjdźcie, no o jest, dobra, wyszli. Mm, goblin chatka. Okej, zaraz musi postać, żeby mieć dwie chatki barbarzyńców, bo wtedy mamy tanków i wtedy my tu jesteśmy, że tak powiem, królami życia. Mm, dobra, dawać, dawać, kolejna chatka, kolejna chatka, kolejna chatka. Proszę, kolejna chatka jest. Dobra, słuchajcie, składamy się. Tego się robi coraz, coraz więcej. Jeszcze piecyk. Piecyk też tu super po prostu działa. Zaraz jeszcze dowalimy do tego, o. <clears throat> Dawać, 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 dawać. Jest, dobra, i tak się zbiera, i tak się zbiera. Nie jest, słuchajcie, ciągle najgorzej. Dobrze, nie ma żadnych rzucanych spelów. E, super, super, super. Dobra, jakoś, e, jakoś, że tak powiem. O nie, nie, co te princeski robią? Mm, nie wolno, nie wolno, złe princeski. Mm. No halo, czemu tego jest tak mało? Przecież to miało być więcej.
Dobra, miało być więcej, jakoś za, za dobrze mu idzie bronienie się przed nami. To mi się nie podoba, słuchajcie. Mm, dopuszczajmy sobie do tego tego typu rzeczy. Mm, ewidentnie więcej barbarzyńców tu potrzeba. Um, nie mam co tak naprawdę klonować. No muszę, tak jak mówię, barbarzyńców zbierać. No niech ten piec znika. Do barbarzyńcy to tu jest siła. O, i klona, klona, klona walimy. Dobrze, super, super, mamy klona, <laughs> słuchajcie. To naprawdę zaczyna działać, wow. Mm, Goblin Hut, o, jest i Goblin Hut, dobrze, super. Dobra, dobra, patrzcie, obijamy go, obijamy go, nie jest źle. Mm, chociaż on nas bardziej obił już. Mm, dobra, piecyk, niech będzie piecykosław. Dobra, i niech on niszczy kilka tych e, Ice Speartów, nie Ice Speartów, jakich lava pupsów. Mm, dobra, i kolejny Barbarian Hut, tylko za bardzo na przodzie by to wtedy było trochę. Mm, ale się nam goblinów zbiera. Ale on ma e, strategię, że on chce nas dojechać z drugiej strony i ja to widzę, ja to czuję nawet. Mm, dobra, mm, no nie, dał princeskę. Nie mogę przez to Clone Spella wypuścić, co jest e, niedobrym obrotem akcji dla mnie. Dobra, oj, dwa Ice Golemy, jak coś wybuchnie podwójnie. Oj, czterech barbarzyńców leci, czterech barbarzyńców, super. Może oni coś ugrają, może oni, no grajcie, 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 no nie mogę się przebić przez to, halo, dlaczego? Mm, nie podoba mi się to, tak jak mówiłem w ogóle, że ja się nie mogę przez to przebić, ale cóż ja tu mogę poradzić, um... Kurde, za dużo mi się tych goblinów zbiera, on mi cały czas je deloguje i to nie jest dla mnie dobre. Mm, nie Goblin Hut, nie go... Jaki fail, chciałem moja miniona, teraz ona mi walnie dwa, nawet trzy razy mi walnie, tak, trzy razy mi powinna walnąć. Jaki fail. Jaki fail, mi zaraz puści minera. Mm, no dobra, no. Jak już chatek nie mam, to jest G G. Mm, ta, to jest G G jak nic, słuchajcie. No. Pff. Deck mi się spodobał, ale niestety kolega miał dobrą obronę. Delog, słuchajcie, Delog tak niszczy spam. To jest po prostu niszczyciel spamu Delog. Jeszcze princeska, także pięknie, ładnie rozegrane. Mi starczy, odcinek nagrany. Dziękuję wszystkim, nawet, a napiszę im na odcineczku, czemu nie. Dziękuję wam. E, dziękuję wam. I napiszmy jeszcze, jesteście na odycy. Dobra, mm, okej, ładnie. Także słuchajcie, jeśli odcineczek się spodobał, zachęcam do zostawienia łapy w górę z komentarza, bo to naprawdę motywuje do naszego nagrywania. No i również, tak jak mówiłem na początku, zajrzeć na grupkę, linki na dole w opisie. Dziękuję wam za oglądanie, nie, za, nie zanudzam was gadaniem, na razie.